Witajcie. Posiana marchewka, pietruszka, posadzona cebula. Nie ma deszczu. Już półtorej tygodnia od posiania i popadało tylko troszeczkę raz. Co prawda było siane w ziemię wilgotną, ale jest normalnie popiół, popiół. Nie ma wilgoci, dopiero tam coś głębiej. Dlatego trzeba rozpocząć nawadnianie. Mauser z wodą, zwykły wąż, końcówki, trójniki. Tu mam kranik taki założony, że by w razie czego to ciśnieniem sobie można regulować, czy te dwie rajki podlać, czy te dwie rajki, czy tylko jedną, bo se pozakręcam zaworki. Parę złotych kosztuje dodatkowo, ale mam wtedy możliwość regulacji jak to. No i tu jest zwykły wąż, jedna, druga. Tutaj jest taśma kroplująca, już żeśmy tutaj porozkładali. Mam to zrobione ze złomu, z takich od drutu spawalniczego. Mam nawinięte odcinki, żeby nie zwijać na rękę, żeby się nie pogięło, nie porozciągało. To mam zrobione tak, na takim ładnym kołowrotku. No i to się rozwija. Na zimę zwijam, wieszam na ścianę i wisi sobie na ścianie bez żadnego problemu, bez pogięcia. I ja to robię tak. Tutaj na przykład zabezpieczyłem, żeby jakichś robaków nie nalazło. Tak samo do wężyku, tutaj też było zaślepione, żeby żaden robak mi tutaj nie wlazł, żeby mi później te dziurki nie pozatykało. No i ja to tak robię. Ta taśma kroplująca to jest taka zwykła, kupiona na Allegro, z tymi kranikami, z końcówkami. Są tutaj takie do mocowania te szpice. Wszystko można w zestawie kupić bardzo tanio na Allegro. Końcówka. Tutaj mam zostawione w razie jakbym chciał jeszcze dołączyć sobie pod następne rajki zaślepki na końcu właśnie tych wężyków kroplujących są też takie zaślepki. To są te do wbijania. No i oto tak. Co roku trzeba rozkładać, składać, no ale niestety coś za coś. Ale jak to mówią u siebie, praca zawsze jest, wychodzi na zdrowie. O, wkładamy, zakręcamy i już nie spadnie.
Wbijamy śledzia, żeby się to trzymało. I pomiędzy dwoma rajkami marchewki, tu było siane, tu było siane, tutaj nie, rozkładam właśnie tego węża kroplującego. I to tak sobie działam pomalutku. Tu mam pomocnika. Tak sobie rozwijam. I co kawałeczek naciągam i wbijam śledzia. Nie za mocno, żeby taśma się nie... Tutaj nie chce się o to. I jedziemy dalej. O, nie za mocno. I dalej znowu. I tak aż do końca rajki czy redliny rozwinę węża i puszczam później wodę. To na razie tyle. Ciąg dalszy filmu będzie za chwilę. A tak oto kropi sobie z węża kroplującego. I to jest podłączone, tak jak mówiłem, pod mauzera i tylko wymuszone grawitacyjnie. No i tak sobie kropeleczki kropią i ziemia namaka. I to jest tak, że taki mauser 1000-1100 litrów tam gdzieś wchodzi do pełna. To takie, kurcze, nie wiem, 20 godzin i mauser jest pusty. I z jednego mausera namoczy mi 4 redliny po 45 metrów długości. O. I tak oto to sobie kropi.
No, tu na końcach są pozakręcane, żeby woda nie ciekła. Zawsze jak puszczę wodę, to odkręcę, żeby jakiś brud jakby był, to żeby sobie wypłynął. I tak samo mam zrobione tutaj pod maliny i pod truskawki. Też idą wężyki i ten. I sobie tutaj woda też kropluje. Zarosło, nie ma komu poplewić. Żona nie może, a ja muszę działać sam. Abambar, jak my żeśmy to mówili za dziecka. Nie rabarbar, tylko abambar. Zawsze się szło gdzieś. No to i się, jak to mówią, na szaber. Ukradło się po kawałku, jak to za dzieciaka było, i to cukru i się jadło. A tutaj mam właśnie puszczone z mauzera pod truskawki i idzie wężykiem. Akurat teraz nie ma wody, jest odłączone. Podłączam też do mauzera. I tutaj jest na dwa wężyki. O, są takie nawet kolanka różnego typu można. Tutaj też sobie zawór wstawiłem. Nie wiem, ile to kosztowało. 200 zł z 600 metrów tej taśmy kroplującej i z jakimiś tam końcówkami, zakrętkami, zabezpieczeniami tymi różnymi. I to jest tak, że ten wężyk, tą taśmę się daje czarnym tym do góry, a pod spodem jest białe i tam są takie ponacinane, malutkie mikro otworki, którymi ta woda sobie kropi. O. I tak to ja podlewam. Szczawik na zupkę szczawiową rośnie. Tutaj mam agrest posadzony, nie pryskałem niczym, choć zabezpieczają na jakieś tam choroby. Nie zdecydowałem się niczym pryskać. Mam jeszcze emy z wrotyczem, to jak cieplej się zrobi, bo ma być temperatura znowu u nas do zera, nawet -2, -3 na weekend. Także trzeba się jeszcze wstrzymać z opryskiem z wrotyczu. Tu jest agrest zielony na szczepieniu. Lubczyk. Powiedziałem lubczyk i telefon się wyłączył. Już jest słaba bateria i się wyłączać zaczyna. Lubczyk. Panowie wiedzą, na co jest najlepszy. Jeszcze mszycy nie ma, to mszyca go nie atakuje.
Tutaj mamy posadzony jeszcze jeden agres, to jest czerwony na szczepieniu. Tutaj jest też czerwony na szczepieniu, tylko jakaś inna odmiana. Tutaj jest porzeczka na szczepieniu, czarna, agresto porzeczka, albo odwrotnie. Tutaj jest porzeczka, tak, porzeczka żółta i porzeczka czerwona. Taki lichy jeden krzaczek był, kurczę, ostatni drzewko było w sklepie i no i trudno, coś tu wypuszcza, coś z tego będzie. Także, o, tak jak widać, puszczone jest nawodnienie kropelkowe i sobie kropi. Tutaj jeszcze Wam powiem, że przy mauzerze, jak jest mauser i z mauseru kran wychodzi, to mam zrobiony taki na 1/2 kran kulowy, jako sitko, jakaś pończoszka założona pod nakrętkę, żeby w razie czego jakiś piasek czy jakiś pyłek do węża nie poleciał. Co jakiś czas to tam wykręcę, wyczyszczę. Także wiele osób, no wiele, kilka osób prosiło mnie, żebym coś powiedział o tym nawodnieniu kropelkowym, jak ja to robię. Także powiedziałem to, co mogłem. Może się ktoś wypowie, może ja coś więcej się dowiem. No to tyle. Dzisiaj jest 1 kwiecień, co prawda prima aprilis, ale ja naprawdę po pracy, w pracy u siebie na działeczce mile spędziłem czas. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję Wam za łapki, subskrypcje i komentarze. Pozdrawiam i do następnego. Hej!